Witam. Na dzisiejszej lekcji powiemy sobie o tym, jak poprawnie przejechać przez skrzyżowanie. Omówimy sobie zasadę prawej ręki oraz przeanalizujemy kilka sytuacji drogowych. W kodeksie drogowym jest zapis, który nazwano zasadą prawej ręki, a mówi on o tym, że na skrzyżowaniach równorzędnych, czyli takich, gdzie nie ma drogi głównej i wszystkie drogi są podporządkowane, musimy zawsze przepuszczać wszystkie pojazdy, które mamy z prawej strony. Dodatkowo, jeżeli pojazd jedzie z przeciwka na wprost albo skręca w prawo, a my skręcamy w lewo, to również ten pojazd z przeciwka musimy przepuścić. Tą zasadę prawej ręki stosujemy również wtedy, kiedy mamy drogi o tym samym priorytecie, czyli na przykład dwie drogi główne, dwie drogi podporządkowane albo dwie drogi ze światłami zielonymi. Mamy tutaj taką przykładową sytuację. Pojazd czerwony, jadąc na wprost, musi przepuszczać pojazdy, które ma z prawej strony. Pojazd zielony jest z prawej strony pojazdu czerwonego, dlatego ten pojazd pojedzie jako pierwszy przez to skrzyżowanie, a potem dopiero będzie mógł pojechać pojazd czerwony. Następna sytuacja. Jeśli pojazd jedzie z przeciwka na wprost, a nasz pojazd skręca w lewo, to musimy przepuścić również ten pojazd, dlatego że będziemy go mieli z prawej strony. Bo z prawej strony mamy tą drogę oraz skręcając w lewo, również z prawej strony będzie ten pojazd zielony, dlatego musimy go przepuścić. Tak samo postępujemy, jeśli pojazd jadący z przeciwka będzie skręcał w prawo. Pojazd czerwony, skręcając w lewo, musi przepuścić samochód zielony. Natomiast jeśli pojazd z przeciwka będzie skręcał w lewo i my również będziemy skręcali w lewo, to wtedy ich tory jazdy się nie przecinają i te pojazdy będą mogły pojechać równocześnie. Zasadę prawej ręki stosujemy również wtedy, kiedy mamy drogi o tym samym priorytecie. Czyli mamy tutaj drogę główną, pojazd czerwony jest na niej i pojazd zielony też jest na drodze głównej.
Jeśli pojazd czerwony będzie skręcał w lewo, to mimo że ma drogę z pierwszeństwem, musi przepuścić pojazd zielony, który też ma drogę z pierwszeństwem, ale pojazd czerwony ma z prawej strony pojazd zielony, musi go przepuścić. Identycznie wygląda sytuacja, kiedy mamy pojazdy na drogach podporządkowanych. Również skręcając w lewo, pojazd czerwony musi przepuścić pojazd zielony, bo ma go z prawej strony. Jeśli skrzyżowanie posiada sygnalizację świetlną, to działa ona w ten sposób, że jeśli pojazd czerwony będzie miał światło zielone, to pojazd z przeciwnej strony również ma światło zielone. Tutaj mamy światło czerwone, z przeciwnej strony też jest światło czerwone. Jeśli teraz pojazd będzie czerwony skręcał w lewo, to mimo że miał światło zielone, musi przepuścić pojazd zielony, bo on ma również światło zielone, ale my mamy ten pojazd z prawej strony. Teraz powiemy sobie, jak zasadę prawej ręki wykorzystać w praktyce. Pierwsza sytuacja. Pojazd numer jeden nie będzie mógł pojechać, bo z prawej strony ma rowerzystę. Rowerzysta również nie będzie mógł przez skrzyżowanie przejechać, bo z prawej strony ma pojazd czerwony. Natomiast ten pojazd będzie mógł opuścić skrzyżowanie jako pierwszy, bo z prawej strony nie ma żadnego pojazdu. Czyli najpierw pojedzie pojazd numer trzy, potem pojedzie rowerzysta, bo zwolni mu się prawa strona i na końcu pojedzie pojazd numer jeden, bo też mu się wtedy zwolni prawa strona. Czyli przejeżdża pojazd numer trzy, potem rowerzysta i na końcu pojazd numer jeden. Kolejna sytuacja. Na tym skrzyżowaniu, zgodnie z tym znakiem, wszystkie drogi są drogami równorzędnymi, czyli nie ma tutaj drogi głównej, więc musimy zastosować zasadę prawej ręki. Trójka z prawej strony ma jedynkę, nie będzie mogła pojechać. Jedynka z prawej strony ma dwójkę, nie będzie mogła pojechać. Rowerzysta natomiast z prawej strony nie ma nikogo, ma prawą wolną, więc pojedzie jako pierwszy. Potem pojedzie jedynka, bo prawa strona zwolni się temu pojazdowi i na końcu pojedzie trójka.
Najpierw jedzie rowerzysta, ma prawą wolną, jedynce zwolniła się prawa jedzie i na końcu trójka. Kolejna sytuacja, nieco trudniejsza, bo mamy tutaj już dwie drogi główne i dwie drogi podporządkowane. Droga główna, droga główna, droga podporządkowana i droga podporządkowana. Przypominam, że ten znak stopu tak naprawdę oznacza to samo, co znak ustąp pierwszeństwa. Tyle, że dodatkowo musimy tutaj pojazd zatrzymać. Więc droga podporządkowana i droga podporządkowana. I w takiej sytuacji najpierw przepuszczamy te pojazdy, które są na drodze głównej. Czyli w pierwszej kolejności pojedzie pojazd numer dwa, bo jest na drodze głównej. Natomiast z dróg podporządkowanych musimy zastosować zasadę prawej ręki. Trójka nie będzie mogła jechać pierwsza, bo z prawej strony będzie miała jedynkę. Czyli najpierw pojedzie teraz jedynka, bo zwolni jej się prawa strona, a na końcu pojedzie trójka. Czyli najpierw pojedzie pojazd numer dwa, potem jedynka i na końcu trójka. Następna sytuacja. Rozwiązując takie krzyżówki, najlepiej na początku określić sobie, które drogi są główne. Zasada jest taka, że drogi główne mogą być albo dwie, albo żadna. W tym przypadku droga główna jest między jedynką a trójką, o czym informuje nas ten znak. Natomiast rowerzysta jest na drodze podporządkowanej, dlatego możemy się nim nie zajmować, bo on pojedzie ostatni. Z tych dwóch pojazdów, jedynki i trójki, jedynka skręcając w lewo musi przepuścić trójkę, bo mają z prawej strony. Czyli najpierw pojedzie trójka, potem pojedzie jedynka, mimo że ma z prawej strony dwójkę, ale rowerzysta jest na drodze podporządkowanej. I na końcu pojedzie rowerzysta. Czyli najpierw pojedzie trójka, bo ma prawą wolną, potem pojedzie jedynka, bo jest na drodze głównej i na końcu pojedzie dwójka z drogi podporządkowanej. I na koniec skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną. W przypadku takiego skrzyżowania, jeśli ten pojazd ma światło zielone, to z przeciwnej strony pojazd też ma światło zielone. Światło czerwone, światło czerwone.
W przypadku, kiedy na skrzyżowaniu pojawiają się pojazdy uprzywilejowane, ale na sygnale, to wtedy te pojazdy opuszczą skrzyżowanie jako pierwsze. Czyli mimo że karetka pogotowia ma światło czerwone, będzie jechała jako pierwsza. Natomiast pojazd numer trzy i jeden oba mają światła zielone. Więc musimy zastosować zasadę prawej ręki, czyli jedynka nie będzie mogła pojechać, bo skręcając w lewo z prawej strony ma trójkę. Czyli po pogotowiu następnym pojazdem, jaki opuści skrzyżowanie, będzie trójka, a na końcu pojedzie jedynka. Czyli najpierw opuszcza skrzyżowanie pojazd uprzywilejowany, potem pojedzie trójka, a na końcu jedynka. I to by było dzisiaj na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.